Więc chciałabym się odnieść do tego mojego dzisiejszego live'a, bo jest wokół niego mega duże zamieszanie i bardzo, bardzo wyolbrzymiacie. I generalnie sytuacja wyglądała tak, że ja byłam u siebie w domu rodzinnym w Koninie, jak pewnie widzieliście, Stuart był w Warszawie i dostałam taką, a nie inną informację i Stuart strasznie było mu przykro. Ja kocham strasznie Stuarta i wiecie, serduszko mi pękało, jak widziałam, że jest mu smutno. No i generalnie teraz wróciłam do Warszawy, rozmawiałam dużo ze Stuartem i e, dowiedziałam się dużo szczegółów. No i mm, zauważyłam też, że e, bardzo dużo osób pisze do Julki i bardzo dramatyzujecie, serio. Ja już tam parę story temu mówiłam wam, że Julia was nie oszukała, nic nie zrobiła nielegalnego i też nie, serio nie dramatyzujcie z tym sądem w ogóle. Nic takiego nie będzie miało miejsca. Julia tak jakby nigdy was nie oszukała i właśnie mówiłam, że mnie zawiodła, ale to jest bardzo taka prywatna sprawa, nic nie związanego w ogóle z internetem. No i chciałam przeprosić, że tak mówię wam wszystko bez, wiecie, wcześniejszej konsultacji, potem wchodzą takie rzeczy, ale ja widzę, jak wypytujecie Stuarta, on nie może wam wszystkiego mówić, ty, ty wiecie, chcę go trochę odciążyć, mówię wam tak jakby wszystko ma z wami. I wiecie, jest mi strasznie przykro, jak widzę, jak Stuart ciągle się stara i tylko obrywa i staram się mu pomagać, jak tylko mogę, ale no Stuart nie wie, jak wam przekazać niektóre informacje. No i przepraszam, że wam tak szybko, pochopnie wydałam te informacje, ale nie mogę patrzeć, jak Stuart cierpi. No i obiecuję, że będę starała się być z wami zawsze szczera.